Ziołowy Zakątek w Korycinach miałem w planach od kilku dobrych lat do odwiedzenia, ale ciągle coś stawało na przeszkodzie, a to czasu nie było, a to byłem w zupełnie innym rejonie Podlasia i jakoś tak schodziło. Ale ostatnio nam się udało tam zajrzeć i bardzo się cieszę. Jest to ogromny teren, słuchajcie, tam są różnego rodzaju organizowane warsztaty, jest mini zoo, można się tutaj przespać, ale my mieliśmy godzinę do zamknięcia restauracji i postanowiliśmy to wykorzystać. Tutaj macie kompot 18 zł za litr, bardzo dobry, taki domowy, a z karty wybraliśmy sobie cztery potrawy. Placki białoruskie za 38 zł. Bardzo często jadałem to danie na Suwalszczyźnie, gdzie nazywało się to bliny litewskie. I są to placki ziemniaczane faszerowane surowym mięsem, które dochodzi sobie podczas smażenia placków. Przepyszne, duże, bardzo dobrze doprawione mięso, bardzo dobre ciasto, do tego dwie surówki. Zdecydowanie warto było zamówić. A tutaj mamy łyszczaki za 30 zł. Czyli moją wielką miłość, kluski takie kleiste z ciasta ziemniaczanego ze skwarkami, w innych rejonach Polski czasami nazywane szarymi lub też żelaznymi. No jak zwał, tak zwał, są przepyszne. Jak widzieliście mój film z Pyski, to wiecie, że zawsze jestem zachwycony, jak coś takiego mi ląduje na talerzu. A tutaj mamy coś niesamowitego. Totalny sztos, pierogi z pokrzywą za 30 zł. Powiem wam, że dawno z takim apetytem pierogów nie zajadałem. Mamy tutaj bardzo kremowy twaróg właśnie z pokrzywą i naprawdę ta pokrzywa robi robotę. No będę na te pierogi na pewno wracał, jak będę w pobliżu. No i jeszcze kartacze. 38 zł. To był troszeczkę błąd, żeśmy je zamówili, bo tak jak wspominałem, godzina do zamknięcia, pani kelnerka nas poinformowała, że została jedna porcja tych kartaczy. Stwierdziłem, że kto je ostatki jest piękny i gładki, no ale nie do końca, bo kartacze robione były rano, więc to ciasto było już, no niestety, trochę zleżałe. Świetne nadzienie, które daje nadzieję na to, że jak zamówicie na świeżo te kartacze, jak są zrobione, to będą naprawdę przepyszne. Tak czy siak warto do ziołowego zakątka wrócić, bo jest przemiła obsługa, bardzo fajna karta. Ja na pewno nie raz tu jeszcze zajrzę. Zrobiliśmy też sobie małe zakupy do domu, bo mają swoje wyroby. Więc jak będziecie w okolicach Korycin, to zdecydowanie warto do ziołowego zakątka zajrzeć. Polecam.